Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś pokażę Wam, jak zrobić klasyczny smażony ser, taki jak robi się w Czechach. Będzie tu też jeden mały trik, o którym rzadko kto mówi, a jest bardzo ważny, żeby ten ser nam nie wyciekł z tej panierki, więc warto ten film naprawdę zobaczyć, choć przepis bardzo prosty, często na pewno robicie go w domu, ale bardzo polecam. I do tego wcześniej, jak już wspomniałem w poprzednim filmie, macie tatarską omaczkę, czyli sos tatarski, właśnie stricte do tego dania, czyli do smażaka, czyli do smażonego sera. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam do przepisu. Więc teraz tak, musimy dość dobrze rozkłócić jajko i nie solimy go, ale ja dodam trochę pieprzu. Dlatego nie solimy, że ser przeważnie jest słony, więc tej soli więcej nie potrzebujemy, a sos tatarski, tatarska omaczka doda nam fajnych tutaj smaków, więc nie potrzeba tutaj soli. Ser jeszcze dodatkowo wspomnę, wybieramy taki, żeby nie miał dziur, nie? Czyli albo Gouda, albo Aldamer, który po prostu nie ma dziur. To by było wszystko. Ja teraz to jajko rozkłócę do końca i zaraz Wam pokażę, co dalej. Jajko powinno mieć taką konsystencję, że nie będzie się ciągnęło, tylko fajnie spływa z widelca. Taka konsystencja właśnie jest potrzebna, a tego szukamy. Żeby troszeczkę urozmaicić ten nasz ser, to taki prostokąt przetnę sobie na połowę i będziemy robili takie fajne, trójkątne, smażone sery. Do tego taka klasyczna panierka, czyli jajko. I róbmy to normalnie palcami, nie róbmy tego widelcem, jeśli to Wam wyślizgnie, to spadnie na podłogę i tylko bałagan. Mąka. Ja zawsze na początku w tym jajku jest wtedy lepiej ta mąka się trzyma po prostu. Ok, znowu jajko, bułka. Porządnie w tej bułce. I jeszcze raz jajko i bułka. Te brzegi też bardzo ważne, żeby były właśnie w bułce tartej. Teraz biorę sobie talerz To będzie ten taki trik, że ja sobie na ten talerz poukładam je, wrzucę do zamrażarki na tak długo, jak długo będzie mi się rozgrzewał olej. Ja ten olej jeszcze nie mam w ogóle włączony, czyli jakieś 10 minut będzie to w zamrażarce. Ten ser w środku będzie bardziej taki zimny i on dużo wolniej będzie się rozpuszczał, dzięki czemu nie wypłynie nam podczas smażenia, nawet jak troszeczkę przeciągniemy. Więc ja teraz zajmę się resztą tego sera i za chwilę będziemy widzieli się już na kuchence, jak będziemy to smażyli. Żeby wiedzieć, kiedy olej jest odpowiednio rozgrzany, wrzucam sobie wykałaczkę i jak widzicie, ona zaczyna już się jakby gotować, więc troszeczkę gaz zmniejszę. Powinno być 175-170 stopni. Ja nie mam też termometru, więc sobie tak właśnie radzę. I teraz wyciągnę ser. Powinno być już ok. Staram się go nie wrzucać do gorącego tłuszczu, żeby mi nie prysnął, więc tak sobie pomagam. I myślę, że tak po dwa sobie będę smażył. Jak widzę, że tak mocno się tutaj już pieni fajnie, to zmniejszę sobie ten gaz. Ja mam ten palnik bardzo taki mocny, on jest podwójny, więc zmniejszę ten gaz, żeby ten olej mi się nie spalił. Bo nie mam stricte żadnej kontroli nad tym innej, żeby po prostu nie przepalić tego oleju. I tak po parę minutek, dosłownie to jest, żeby tylko panierka się dobrze zarumieniła i nic więcej nam nie potrzeba. Jak ona się dobrze zarumieni, to ser w środku też już zaczyna się rozpuszczać, więc u mnie tak to już wygląda. I ja wyciągam to na papier od razu. Już tutaj gdzieniegdzie przebłyskuje ser, chciałby wypłynąć, ale ja do tego nie dopuszczę. Olej mam bardzo rozgrzany, więc teraz wrzucam 3. One troszeczkę obniżą temperaturę oleju, bo są prosto z zamrażarki. Oczywiście nie są zamarznięte na kość, na twardo, ale są bardzo chłodne. Ja może tutaj z boku zaprezentuję, jak to będzie wyglądało po przekrojeniu. No i zobaczcie teraz sami. Jeszcze chwileczkę. Można by to przytrzymać, ale ser już w środku jest fajniutki, mięciutki. Pycha.
I do tego ten sos tatarski, który robiliśmy, no pycha po prostu. To jest fenomenalne. Ja Was zapraszam na mój kanał, róbcie moje przepisy, oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie, ale najważniejsze, komentujcie. Ja wiem, że to jeszcze chwileczkę mogło być w tym oleju. Te trzymam troszeczkę dłużej, ale i tak to jest bardzo miękkie. Zobaczcie. Zobaczcie to. A nie ma co za długo trzymać, żeby czasami nie wypłynęło. O, proszę. Rewelacja. Pozdrawiam serdecznie i smacznego.